Ty, bo gdzie mi tu człowieku, bo mi było się, że...
Człowieku. To jest po prostu tak niesprawiedliwe.
Zabierał.
Przyjechał człowiek dwieście kilometrów, żeby se złapać jebanego okonia, przepraszam.
No to jest przecież, podam ci
No.
Nie.
potrzymać.
I Rózga w akcji. Król szmaciarzy.
Ale będę zalecił dziurę.
<laughs> Zaraz, no, oczywiście na mormyszkę moją.
Ty no, to fakt.
Dobry jest.
Albo taki zawzięty chłopco. Kurwa, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję i chuju masz za karę.
Pa!
Ty, masz moją tą, moją blaszkę z wczoraj, kurwa, szczupoka.
<laughs> Zgłupiałem! Zgup...
Ty no zobacz, co tu się stało.
Zamarłem! Zamarłem! Co to było?
Rozumiesz? Ej, mnie to proszę mi tu właśnie na okonie, nie na
Krzysztof.
Ej, weź no kurwa, nie chodź mi tutaj.
szczupaki. Ja to zacznę.
A ty co masz?
Nic nie mam, wyciągnąłem, bo przyszło.
Radzi, Radzi, chcesz kupić?
Umarłem teraz! Co tu się wydarzyło?
Radzi, chcesz kupić?
<laughs>
Chcesz kupić?
Ja, Reggie, co tu się wydarzyło?
Ta sama blaszka, tylko... Dziękuję.
Człowieku, ja to...
Człowieku, tam jeszcze była moja mormyszka na pewno. <laughs>